A w tym filmie zobaczysz helikoptery, bardzo szybkie samochody na otwartych drogach, bardzo szybkie samochody na zamkniętych drogach, niedorzeczne samochody, samochody elektryczne i może nawet łódki. A to wszystko w ramach wydarzenia, którego no pewnie moglibyśmy pozazdrościć najlepszym klientom BMW. Pora je sprawdzić. Zapraszam. A teraz już oficjalnie. Cześć, dzień dobry, bardzo dziękuję za odwiedziny. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to tylko szybciutko przypomnę, że ja mam na imię Michał, od prawie 15 lat zawodowo testuję i recenzuję nowe modele samochodów. Hashtag taka praca, raczej tych od marek premium. A tutaj o tych samochodach sobie opowiadamy. Lecimy! Lecimy i jesteśmy na Istrii, na cyklicznej imprezie BMW o wymownej nazwie Legendary Moments. To takie dwu- lub trzydniowe wydarzenie, na potrzeby którego BMW rozbija świnkę skarbonkę z budżetem na imprezy i wytacza na front swoje najbardziej dorodne, najdroższe i kunsztownie skonfigurowane modele. A najlepsze jest to, że samochody, jak spektakularne by nie były, na Legendary Moments są przede wszystkim miłym dodatkiem do innych rozmaitych atrakcji, które BMW przygotowało dla uczestników tego wydarzenia. Ale z racji tego, że jesteś na kanale motoryzacyjnym, to postaram się jednak skupić tutaj na tych czterokołowych atrakcjach, chociaż chciałbym też oddać Ci, drogi widzu, klimat Legendary Moments i pokazać, co w praktyce oznacza określenie na bogato w wykonaniu BMW. Więc obawiam się, że tak zwane wątki lifestyle'owe również się tutaj pojawią. Dlatego oglądasz na własną odpowiedzialność. A, i tutaj jedno ważne zastrzeżenie, no to nie jest tak, że każda prezentacja nowego modelu tak wygląda, że dziennikarze są goszczeni w ten sposób, wożeni siódemkami, wożeni helikopterami do winnic i różnych innych pięknych przybytków. Zazwyczaj jest na poziomie, ale znacznie skromniej, bez tylu atrakcji. Bo tutaj ten event to Legendary Moments, to jest event przygotowany przede wszystkim dla dobrych, zasłużonych klientów BMW. Dla Was, dla ludzi, którzy w salonach zostawiają parę baniek na tego typu samochody. No ale od czasu do czasu ktoś to musi sprawdzić i zweryfikować. Taka praca. Skoro formalności mamy już za sobą i wyjaśniliśmy sobie, że nie jestem tu dla przyjemności, to przejdźmy do konkretów. Na końcu będzie morał tej całej historii, a teraz pora na pierwszy legendarny moment. I nie jest nim BMW serii 7. No nie, takie rzeczy to już były. Tutaj przede wszystkim chodzi o to, żeby pokazać potęgę możliwości personalizacji, konfiguracji i indywidualizacji serii 7, bo tych serii 7 jest tu trochę więcej niż jedna i każda w innej spektakularnej konfiguracji, zupełnie innej, co widać Już na zewnątrz, po samych kolorach lakierów i po tym, jak te nereczki, wykończenie tych nerek się różni. Naprawdę fantazyjne lakiery można położyć na siódemce, szczególnie te takie zmrożone. Tutaj mamy matowy, tutaj mamy z takimi mieniącym się brokacikiem, nie wiem, czy to widać w kamerze. Tutaj mamy kolejny matowy, a tutaj mamy kolejny mieniący się brokacikiem. A jeszcze więcej, jeśli chodzi o konfigurację, personalizację i indywidualizację, można poszaleć we wnętrzu. Każdy z tych egzemplarzy ma zupełnie inne wnętrze. Postaramy się zajrzeć do każdego. Nie obiecuję, że się uda, ale zrobię wszystko, co się da. Tu akurat mamy jakąś brązową skórę i drewienko. Tak mniej sportowo, bardziej dostojnie. Zobaczcie, tutaj nad tymi nerkami, które są nieco niższe, pojawiają się takie dwa elementy, których w większości tych siódemek nie ma. I okazuje się, że te elementy to są głowice tam radarów czy kamer, które dostępne są tylko na rynek niemiecki i służą do wspomagania tego trzeciego stopnia autonomicznej jazdy na niektórych niemieckich autostradach, tylko i wyłącznie na niektórych niemieckich autostradach, gdzie już można jechać nie trzymając kierownicy i samochód o trzymanie kierownicy nie będzie się upominał. No, jeśli chodzi o BMW serii 7, to tutaj żadnej wielkiej nowości nie ma. Samochód, który znamy już od kilku lat. Samochód, który już zdążył pewnie się opatrzyć na drodze. No i trzeba przyznać, że zawsze miło jest wracać zarówno na fotel kierowcy, jak i tylną kanapę, tudzież dwa osobne fotele pasażera w BMW serii 7. Tym bardziej, jeśli tak jak w tym przypadku ta siódemka ma napęd elektryczny. 50, tryb boost i no jest, są potężne osiągi w tym potężnym samochodzie. No bo wiadomo, V8 pod maską jest miłym doświadczeniem, natomiast jeśli chodzi o serię 7, to według mnie znacznie lepiej tutaj pasuje napęd elektryczny. Jeśli wybierałbym serię 7 dla siebie, to możecie mnie odsubskrybować za to, co zaraz powiem, ale zamiast V8 wybrałbym właśnie napęd elektryczny, bo ten brak wibracji, brak jakiegoś dźwięku, ten aksamitny charakter pracy napędu elektrycznego bardzo sprzyja budowaniu jeszcze większego odczucia komfortu w tym samochodzie. A jeśli chodzi o odczucie komfortu, no to BMW serii 7 jest bardzo wysoko, wyżej jest już tylko zapewne Rolls Royce Rolls.
It's a moving statement of power, presence, and possibility. Whether you're commanding the road in the M 760e xDrive or gliding in silence in the all-electric i7 M70, every moment behind the wheel tells a story.
A teraz wróćmy do wnętrza, a bardziej do wnętrz serii 7 i do wspomnianej potęgi indywidualizacji w BMW. Ta indywidualizacja oraz możliwość, jakie w tej kwestii daje BMW, jak zobaczysz w dalszej części filmu, zdaje się być motywem przewodnim w przypadku wszystkich modeli, które pojawiły się na Legendary Moments. Trochę jakby BMW chciało subtelnie przekazać swoim wiernym klientom, że w przypadku najwyższych modeli, parafrazując klasyka, można, a nawet trzeba mieć fantazję, a nie tylko pieniądze.
Jeśli chodzi o to BMW serii 7, już nie takie nowe, no to bardzo dużo opowiedzieliśmy sobie o nim już u mnie na kanale. Jest cały film o tym samochodzie. Możesz tam zobaczyć ten cały rozkładany z tyłu wielki telewizor i wszystkie komfortowe i technologiczne udogodnienia, jakie są dostępne w tym samochodzie, dlatego też nie będę się nad tym rozwodził. Zapraszam do obejrzenia tamtego filmu. Jeśli chodzi o legendarne momenty tej imprezy, no to tutaj takim, że tak po staropolsku powiem, highlightem będzie z pewnością możliwość jazdy tym samochodem po podobno zamkniętym odcinku autostrady,
który nie doszedł do skutku. Ale tak, BMW na potrzeby Legendary Moments postanowiło nawet wyłączyć dla uczestników imprezy fragment chorwackiej autostrady. I sądzę, że widok kolumny kilkunastu kolorowych BMW serii 7 mknących z wysokimi prędkościami po dwóch pasach gładkiego asfaltu w promieniach południowego słońca z pewnością zakrawałby o określenie legendarny. No ale tym razem nie wyszło. Dlaczego? Bo akurat tego dnia na tym konkretnym odcinku autostrady wydarzył się wypadek i chorwackie służby w ogóle wyłączyły ten fragment z użytkowania. Musieliśmy więc zadowolić się czekoladkami na ozdobionych motywem Legendary Moments bramkach wjazdowych. Na pocieszenie został nam też fakt, że zamknięte drogi publiczne miały pojawić się na Legendary Moments również kolejnego dnia, ale o tym za chwilę. Po dotarciu na miejsce docelowe, czyli uroczego butikowego hotelu połączonego z winnicą oraz krótkiej przerwie na lunch, porzuciliśmy serię 7 na rzecz kolejnego bohatera tej wycieczki, czyli
samochód, który uznaję za jednego z najbardziej niedorzecznych SUV-ów na świecie. Samochód, który w pewnym sensie jest ucieleśnieniem wszystkiego, co złe we współczesnej motoryzacji. Jednocześnie samochód niezwykle imponujący. A mówimy o BMW XM, samochodzie, który na ulicach możecie spotkać jeszcze rzadziej niż BMW iX. Między innymi dlatego, że jego ceny z tym silnikiem V8, który tutaj mamy, zaczynają się od prawie miliona złotych, chociaż jest też wersja z rzędową szósteczką.
która startuje tam od 680 tysięcy złotych. No ale w takim SUV-ie jednak chcecie mieć V8, co nie zmienia faktu, że zawsze będzie XM, zawsze będzie hybrydą typu plug-in. Jeśli chodzi o tego XM-a, to materiał o tym samochodzie jest na kanale. Nie jest to jakiś wybitny materiał, ale tam sporo mówię o idei tego samochodu. No generalnie takim największym wyróżnikiem XM-a jest fakt, że to jest pierwszy od bardzo dawna, pierwszy od 1M samodzielny model od BMW M. No bo zwróćcie uwagę, że nie macie w standardowej ofercie BMW odpowiednika XM, czyli XM bez M. A takie rzeczy jak ta, no nie zdarzają się zbyt często. No BMW twierdzi, że to jest MK BMW M czystej krwi. Czy jest to też pełnokrwiste BMW, no to jest temat na osobną dyskusję, no bo jednak mówimy o hybrydowym SUV-ie. No ale tutaj jest napęd hybrydowy, czyli V8 plus hybryda plug-in, czyli napęd hybrydowy, z którym mamy do czynienia teraz w nowym BMW M5. Swoją drogą pewnie już słyszeliście narzekania na to, jak ciężkie jest nowe M5, które waży 2,5 tony. No to przy takim XM M5 nowe hybrydowe jest umiarkowanie ciężkim samochodem, bo tutaj mamy M-kę, która waży 2,7 tony. No więc oprócz tego, że jest to najdroższa M-ka, to przy okazji też najcięższa M-ka. I według mnie jest to też M-ka, której najmocniejszą stroną, zdecydowanie najmocniejszą stroną jest tylna kanapa, bo tutaj BMW mówi o takiej przestrzeni w stylu lounge'a. No i zobaczcie, co tu się dzieje na tylnej kanapie tej M-ki. Niezwykle imponująca przestrzeń do podróżowania, do przebywania. Niezwykle, niezwykle godnie się to prezentuje, może nawet godniej niż w BMW serii 7. Szczególnie ten fakt, że ta tapicerka skórzana kanapy zachodzi tutaj nawet na drzwi. O ile z zewnątrz BMW XM wygląda jak żadne inne BMW, no to jeśli chodzi o to, co dzieje się we wnętrzu, no to to są klocki, które doskonale znamy z innych M-ek. Wnętrze jest typowe dla BMW M, tych stuprocentowych M-ek, czyli mamy ten panel, mamy wszystkie te tryby jazdy i ustawienia jak w innych M-kach, chociażby M5, mamy M-kowe fotele, chociaż są to fotele zarezerwowane dla XM, M-kowa kierownica i dobrze znane multimedia. Jeśli chodzi o XM, no to te wnętrza, podobnie jak w BMW 7, również ich charakter jest mocno zależny od konfiguracji. Tu jest taki mój faworyt, jeśli chodzi o te wnętrza, czyli taka vintage'owa, że tak powiem, postarzana skóra, taka lekko wyciorana. Wygląda super. W XM Nie kojarzę jej z BMW serii 7. O, tutaj na drzwiach tak wygląda. O. No i takim charakterystycznym elementem XM jest ta podsufitka, ale o tym już sobie mówiliśmy na pełnym filmie. A tu na przykład wnętrze obite czarną skórą. Mnóstwo tej czarnej skóry i ciekawostką, bo to jest ta wersja label chyba. Mamy tutaj takie czerwone kratki nawiewów. No i jeszcze tu są dwukolorowe fotele, które też prezentują się całkiem ciekawie. No więc zdecydowanie specyficzna MK, której największym wyróżnikiem jest tylna kanapa oraz gabaryty oraz niedorzeczne osiągi.
Trzymamy się. Biegi zmienił.
Nie zmienił sam.
To jest BMW!
<laughs>
To nie Audi, tutaj trzeba samemu.
A przy okazji SUV, z którym mam jeden poważny problem, bo jedyne co zapamiętałem z pierwszych jazd testowych był fakt, jak niedorzecznie twardym SUV-em jest ten samochód, bo tu nie mamy zawieszenia pneumatycznego. Mimo że mamy do czynienia z wielkim SUV-em, który no, powinien mieć zawieszenie pneumatyczne, no to tu mamy BMW M, a w BMW M pneumatyki nie mamy. W związku z tym mamy ogromnego, ciężkiego SUV-a na twardym, sportowym zawieszeniu. No i niestety twardość tego zawieszenia czuć. Podobno kilka miesięcy po premierze tej XM-ki, czy już jakiś czas temu, BMW coś tam poprawiło w tym zawieszeniu, coś tam pokombinowało w tym zawieszeniu. Nie wiem dokładnie, w którą stronę te zmiany poszły, natomiast no jestem bardzo ciekawy, czy jak wsiądę do niego po tych 2 latach, to nadal pierwszym, co się wybije, jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, to brak komfortu. Na pewno temu komfortowi, oprócz braku pneumatyki, nie sprzyjają 23-calowe felgi. Trzymać się! I cóż, komfort BMW XM na 23-calowej feldze nadal odbiega od poziomu, który mógłbym uznać za akceptowalny w tego typu samochodzie. Mało tego, XM okazuje się znacznie twardsze, przynajmniej jeśli porusza się na 23-calowej feldze, od nowego M5. Eufemistycznie więc rzecz ujmując, XM z V8 jako najcięższe, najdroższe, a w wersji label o mocy 748 koni również najmocniejsze BMW M z najwygodniejszą tylną kanapą, to samochód, który trafia w niewątpliwie bardzo specyficzne gusta i właśnie z tego powodu nadal pozostaje najbardziej egzotyczną M-ką na naszych drogach.
And that power is more than numbers. That presence is more than design. And that the future isn't something we wait for, it's something we create. Create your legendary moments.
Jeszcze przed serią 7 oraz XM podczas Legendary Moments miałem okazję dokładnie sprawdzić jeszcze jeden model BMW. Może nie tak spektakularny, ale za to najnowszy. Mowa o odświeżonym iX, czyli tym w pełni elektrycznym SUV-ie, który w przeciwieństwie do iX1 czy iX3 nie ma swojego spalinowego odpowiednika w gamie BMW i o istnieniu którego mogłeś już zapomnieć, a niesłusznie, bo po tym jak przypomniałem sobie iX, to stwierdziłem, że to aktualnie jeden z najlepszych elektryków, a na pewno najlepszych elektrycznych SUV-ów, jakie obecnie możesz mieć.
I nie mówię tak tylko dlatego, że BMW zaprosiło mnie tu do pięknej, słonecznej Chorwacji, nakarmiło stekami, przenocowało w chyba czterogwiazdkowym hotelu, jeszcze nie pięcio, i pozwoliło się przepłynąć łódką i, że tak powiem, przeleciało helikopterem, bo już za stary jestem na takie numery. Po prostu, kiedy przypomniałem sobie, o co chodzi w tym X, to na nowo bardzo go polubiłem. Tym bardziej z perspektywy tych 4 lat, które minęły od ostatniego mojego kontaktu z X i tych 4 lat, przez które no, poznałem wiele innych, a właściwie wszystkie inne elektryki klasy premium. No to na ich tle iX tak, bardzo mnie przekonuje. Kropka.
No więc trochę za bardzo rozgadałem się o tym iX i w związku z tym iX dostał swój osobny film, który jest już na kanale i na który serdecznie Cię zapraszam, bo teraz już pora na kolację. A na tę kolację jako gość Legendary Moments z jednej winnicy do drugiej zostaniesz przetransportowany helikopterem. No bo czemu nie? Przy okazji będziesz mieć chwilę, żeby spojrzeć na Istrię z lotu ptaka. Sama kolacja w winnicy na szczycie porośniętego winoroślami wzgórza, wzbogacona o część, że tak powiem, artystyczną, z pewnością również będzie miłym momentem po całym dniu mocnych wrażeń i pozwoli złapać oddech przed dniem kolejnym.
We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know.
A kolejnego dnia Legendary Moments BMW nie spuszcza stonu i nie zwalnia tempa, chociaż dzień zaczyna się nieco leniwie, bo od rejsu. Ale nie jest to pływanie dla samego pływania, bo drogą wodną docieramy na miejsce spotkania z tymi najbardziej emocjonującymi bohaterami imprezy. Wcześniej jednak dostajemy firmowy grzebyczek do poprawienia fryzury po rejsie. W związku z tym pozwolę sobie na pewną refleksję. Właśnie takie małe rzeczy jak czekoladka na autostradzie czy grzebyk do okiełznania czupryny dobrze pokazują to, co zawsze podkreślam w swoich zmaganiach z motoryzacją, a mianowicie, że premium tkwi w szczegółach i na Legendary Moment doskonale widać i czuć, że BMW w te szczegóły potrafi. I ja to szanuję.
Po zawinięciu do portu nad brzegiem niczym wysypane z paczki skitlesy czekają na nas te najbardziej sportowe modele BMW. Do wyboru, do koloru. Wraz z Szymonem, moim towarzyszem w Legendary Moments, czym prędzej chwytamy kluczyki do M5, bo chcemy w końcu odpowiedzieć na najważniejsze pytanie ludzkości. W znalezieniu odpowiedzi na to pytanie niewątpliwie pomoże nam fakt, że drogi, tym razem kręte i wąskie, ponownie mają być zamknięte tylko dla nas. I tym razem są.
But today it looks good that we have a closed road. For this closed road, we organized many, many people to make this possible. There are a lot of security around, and these guys are very experienced.
Pora więc przejść do meritum. No dobrze, M-ki na zamkniętych drogach. Na pierwszy ogień nowe M5. To nowe hybrydowe M5. Samochód, któremu bardzo się obrywa za te 2,5 tony masy. Samochód, z którym już miałem do czynienia. I tutaj wracam do swojego instagramowego wpisu o M5, w którym stwierdziłem, chociaż nie jest to moja myśl, ale powiedzmy, że się z nią zgadzam, stwierdziłem, że wysoka masa w samochodzie sportowym nie jest problemem do momentu, w którym tej masy nie czuć. W związku z tym stwierdziłem też, że najważniejszym pytaniem ludzkości obecnie jest to, czy w nowym M5 czuć te 2,5 tony, czy nie. No i przy moim pierwszym kontakcie z M5 zimą na zimowych oponach, cały czas w mokrym asfalcie, nie miałem możliwości tego dokładnie zweryfikować, więc może teraz na tych zamkniętych drogach, letnich oponach i rozgrzanym chorwackim asfalcie uda się przekonać, stwierdzić i poczuć, czy 2,5 tony w nowym M5 to jest problem, czy nie. Bo jeśli nie, to znaczy, że nowe M5 jest bardzo dobrym samochodem. No i muszę przyznać, i ponownie nie jest to opinia wynikająca z tego, że BMW nakarmiło mnie krewetkami i nawet przeleciało helikopterem. Tylko jest to opinia wynikająca bezpośrednio, szczera i obiektywna opinia, wynikająca z odczuć, które tu się pojawiają na tym rozgrzanym asfalcie i w sumie nawet nie wiem, jakie tam opony mamy, pewnie jakieś pirelki, <laughs> że tych 2,5 tony no tutaj nie czuć. <laughs> No i muszę przyznać, że M5 na suchej drodze w końcu zaczyna mi imponować, bo na mokrej drodze zaimponowała mi tylko tym, że ze zdumiewającą lekkością wpada w nadsterowny poślizg, który łatwo utrzymać. Tutaj natomiast zaskakuje precyzją, tym, że nie ma jakichś większych przechyłów Opony jeszcze nawet nie poprosiły ani razu o litość, a tempo jest naprawdę takie, Szymonie, całkiem przyzwoite chyba, nie?
Całkiem przyzwoite, jak najbardziej.
Oczekiwaliśmy troszkę niższego tempa z uwagi na nieco bardziej lifestyle'owy charakter imprezy, a tu jest całkiem szybko. I muszę przyznać, że to poczucie lekkości w M5 wynika z dwóch faktów.
Close again, and then the second driver starts driving.
Po pierwsze osiągów i tego elektrycznego, sporego elektrycznego momentu
I must say it was super, whole group driving together. It looked really nice.
i tego natychmiastowego uderzenia i przypływu osiągów, a po drugie tego, że w zakrętach naprawdę jest zwinny. W tych legendarnych momentach towarzyszy mi Szymon Piaskowski, który przez ostatnie 15 lat testował dla Was samochody w, no, byłym już auto, moto i sport. I Szymona, z racji jego doświadczenia, chciałem zapytać: Szymonie, jak to jest z tą masą w M5? Też pocisnąłeś teraz przez te górskie drogi puste. Jakie są twoje odczucia z M5?
No nie będę tutaj odkrywczy, też miałem obawy, kiedy pokazali ten samochód i powiedzieli, że to będzie hybryda plug-in, że będzie ważyć 2,5 tony. Chyba wszyscy mieli obawy, że to już nie będzie prawdziwa MK. Natomiast moc silnika spalinowego i ten nagły przypływ momentu obrotowego od jednostki elektrycznej i nie tylko to, bo też zestrojenie zawieszenia, które jest, czy w ogóle całego układu jezdnego, to powoduje to wszystko w kombinacji, że ten samochód no nie, na tych drogach wąskich, ciasnych, nierównych, no nie ma tutaj poczucia, że wypadniesz zaraz na pobocze, po prostu opony się kleją, układ jezdny robi to, co ma robić w takim aucie. A do tego to auto przy takiej zwykłej jeździe, pewnie miałeś okazję też jeździć po prostu jak zwykłym samochodem, jest bardzo komfortowe.
Czyli czuć masę, czy nie czuć masy?
Nie, nie, ja bym powiedział, że nie czuć, wręcz bym powiedział, że to auto jest za szybkie na to, żeby wykorzystać jego pełny potencjał na drogach publicznych.
Również jeśli chodzi o przeciążenia boczne. No więc definitywnie, ostatecznie i jednogłośnie można powiedzieć, że no BMW M5 przy tej swojej masie 2,5 tony się broni również w zakrętach, nie tylko osiągami.
To cały czas to jest prawdziwa MK.
CPDU. Muszę też dodać, że sama możliwość przegonienia samochodu sportowego po zamkniętych drogach publicznych bez przejmowania się ograniczeniami prędkości oraz innymi uczestnikami ruchu drogowego to cenne i unikatowe doświadczenie, a kiedy przelatujesz przez wioskę z prędkością 200 na godzinę, również nieco deprymujące. Słowem, warto. Nasze niegrzeczne zabawy z M5 były ostatnim z legendarnych momentów na Legendary Moments, a imprezę BMW zakończyło po pierwsze w kolejnej pięknej winnicy, a po drugie w symboliczny sposób pokazało, że nie boi się stereotypów i nie odcina się od nich. Innymi słowy, zrobiło festyn.
Żeby nie było, jak każda szanująca się opowieść, również ta będzie miała swój morał. Może nieco kontrowersyjny, ale jednak. Bo kiedy tak po całym dniu Legendary Moments usiadłem nad kieliszkiem dobrze schłodzonego chorwackiego Chardonnay, to zacząłem się zastanawiać, co by było, gdyby taką imprezę zorganizowała któraś z marek popularnych. I stwierdziłem, że jednak w towarzystwie helikopterów, jachtów i tych wszystkich pięknych miejsc samochody od marek popularnych byłyby nieco sztuczne i karykaturalne. Po prostu nieco nie na miejscu. Bo tak to już jest na tym świecie, że kiedy okoliczności stają się wyjątkowe, to ich naturalnym uzupełnieniem są równie wyjątkowe samochody. Przynajmniej dla takich osób jak ty i ja, podchodzących do motoryzacji z nieco głębszą refleksją. I pewne sytuacje bardziej niż inne naturalnie domagają się właśnie takiego, a nie innego samochodu. Nawet jeśli to krótki przejazd z lądowiska dla helikopterów do winnicy, czy z dobrego hotelu na lotnisko. Wiem, że to zapewne próżna konkluzja i dostanie mi się za nią w komentarzach, ale prawda jest taka, że samochód wzbogaca chwile i związane z nimi emocje tylko wtedy, kiedy odpowiednio i nienachalnie wpisuje się w kontekst. A samochody marek premium, nawet jeśli deprecjonujemy ich sensowność i status, zazwyczaj dużo lepiej wpisują się w kontekst cieszenia się życiem niż te od marek popularnych. I jest to niewątpliwie aspekt, który je wyróżnia. Nic na to nie poradzę. A do tej głębokiej myśli wrócimy sobie w pośredni sposób w jednym z kolejnych filmów na tym kanale, w którym zaproszę Cię na, powiedzmy, zbliżoną imprezę, ale tym razem w wykonaniu Mercedesa łamane przez Maybach. Dlatego serdecznie zapraszam do subskrybowania, żeby nie przegapić tego filmu. A teraz już bardzo dziękuję za uwagę, żegnam się z Tobą i zapraszam na kolejne filmy na tym kanale. Do zobaczenia.